Cześć, z tej strony HODLerka. W dzisiejszym filmie omówimy sobie projekt Injective Protocol, który jest powiązany z ekosystemem Cosmos. Osobiście zakupiłem go w listopadzie, dokupuję również na spadkach, ale nie jest to żadna porada inwestycyjna. Ja dziś omówię projekt, ale research robicie sami. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, umieszczam tam jedynie ważne informacje, dzięki czemu nie macie co chwilę niepotrzebnych powiadomień. A jeżeli chcesz zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Injective Protocol został założony w dwa tysiące osiemnastym roku. Oficjalnie sieć została uruchomiona na głównej sieci Ethereum w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Injective Protocol wykorzystuje warstwę drugą Ethereum, znaną jako Optimistic Rollups, aby zwiększyć szybkość i obniżyć koszty transakcji. Jeżeli zainteresujecie się tematem, to poczujecie, jak naprawdę niskie są tutaj opłaty. Injective posiada również swój własny, niezależny blockchain zbudowany z wykorzystaniem standardu Cosmos Tendermint i jest to tak zwany Injective Chain, który działa jako warstwa pierwsza. Możemy wejść na Hub Injective i w tym miejscu znajdziecie bridge, który śmiało możecie wykonywać, jeżeli chcecie przenieść środki właśnie do Injective Chain. Z ciekawostek Bridge Injective współpracuje z Wormhole, więc możemy tu przy okazji wystawić się pod potencjalny airdrop. Osobiście przerzuciłam trochę Solany na Injective, tworząc tym samym kolejny wallet pod airdrop Wormhole. A jak wykonać bridge? Jest to bardzo proste. W tym miejscu znajdujemy po prostu odpowiednią sieć, jaka nas interesuje, na przykład Solana. Łączymy się tutaj walletami, wpisujemy ilość tokenów i przesyłamy po prostu na Injective Chain. Posiadacze tokena I N J mogą również głosować. Jest tutaj zakładka Governance, e, i decydować o przyszłości i rozwoju sieci. Myślę, że warto głosować, ponieważ jak pamiętacie, kiedy stakeowaliśmy Atom, to również głosowaliśmy i czasami, e, łapaliśmy się dzięki temu na jakiś airdrop. E, także nie zapominamy o głosowaniu, jeżeli już zdecydujecie się, e, stakeować. I tak jak teraz powiedziałam, token I N J jest również wykorzystywany do stakingu, czy też do opłacania opłat transakcyjnych. Zabrzmiało trochę jak masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Stakując token I N J na platformie Injective Protocol możemy kwalifikować się do różnych airdropów, tak jak to powiedziałam przed chwilą. I jeszcze raz powtórzę, stakując token I N J na platformie Injective Protocol możemy kwalifikować się do różnych airdropów przez projekty w ekosystemie Injective. Tak jak to było na Cosmos, czyli stakowaliśmy Atom i otrzymywaliśmy na przykład tokeny Osmo czy T I A. E, jak stakować tokeny I N J? O tym za chwilę. Jeżeli chodzi o finansowanie, Injective jest inkubatorem Binance, e, i jest wspierany przez takich inwestorów jak Jump Crypto, Pantera czy Mark Cuban. Finansowanie było spore, bo jak widzicie, w dwa tysiące dwudziestym roku było to ponad sześć milionów, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dziesięć milionów i w dwa tysiące dwudziestym drugim czterdzieści milionów. Jakie są plusy i minusy Injective? Na pewno minusem jest to, że istnieje od dwa tysiące dwudziestego roku, więc troszeczkę jest już na tym rynku.
Jeszcze większym minusem jest fakt, że jego cena w dwa tysiące dwudziestym roku wahała się w granicach jednego dolara, a dziś kosztuje trzydzieści osiem dolarów. Cena z public to zero przecinek cztery dolara, czyli czterdzieści centów. Jednak na plus jest finansowanie, ich marketing. Coraz więcej mówi się o Injective, dlatego nowe osoby, które pojawiają się na tym rynku, mogą próbować łapać ten projekt. Szukają oni też ambasadorów, więc chcą dotrzeć wszędzie. Mają swój własny blockchain, są powiązani z Wormhole, więc jeżeli pojawi się airdrop, to cena powinna również pójść do góry. Inne projekty w prosty sposób mogą tworzyć na Injective, a jeżeli zdecydują się na marketing związany właśnie z airdropami, to coraz więcej osób będzie chciało stakeować I N J, aby otrzymywać dropy. Plusem jest także fakt, że aż dziewięćdziesiąt sześć procent tokenów jest już na rynku, a dwudziestego pierwszego stycznia odblokowuje nam się ostatnia tura. Co warto wiedzieć, Injective jest także na miejscu dwudziestym siódmym na CoinGecko pod względem market cap, także razy sto tutaj na pewno nie będzie. Osobiście posiadam token I N J od listopada, tak jak powiedziałam na początku. E, dokupuję, kiedy pojawiają się spadki, ale chciałabym, żebyście nie szli ze mną w ciemno, tylko sami sprawdzajcie projekt. Nagrywam o tym, abyście się po prostu tym zainteresowali. Ok, jak stakeować I N J? Zakupujemy I N J na C E X, tylko trzeba sprawdzić, czy są wypłaty po sieci Injective, bo mogą być po R C dwadzieścia. Na pewno na KuCoin są wypłaty po Injective, a linki do giełd jak zawsze w opisie tego filmu. Jeżeli chcecie kupić I N J na D E X, to bez problemu znajdziecie. Można wykorzystać do tego na przykład Osmosis. Osobiście wykorzystałam C E X, było mi tak wygodniej. Następnie przechodzimy do strony Hub Injective, wybieramy zakładkę Staking, a następnie szukamy bezpiecznego walidatora, na przykład może być to walidator Friends. Możemy także poszukać projektów na Injective, które są walidatorem i wystawić się pod ich potencjalny airdrop. Często było tak, że jeżeli oddelegowaliśmy swoje tokeny do danego walidatora i był tam airdrop, to otrzymywaliśmy po prostu większą ilość tokenów. Idąc przykładem, klikamy sobie Details albo wyszukujemy tego walidatora. Details, następnie Delegate Now i tutaj wpisujemy, ile I N J chcemy zastejkować, następnie klikamy Delegate. Tutaj o dwóch sprawach musimy pamiętać. Po pierwsze, nie dajemy tutaj nigdy maksa, ponieważ musimy sobie zostawić jakieś nieduże ilości I N J na opłaty transakcyjne. I pamiętajmy również, że stejkując nasze tokeny I N J, blokujemy je na dwadzieścia jeden dni. Czyli żebyśmy się dobrze zrozumieli, kiedy klikniemy Unstake na platformie, to wtedy dopiero musi minąć dwadzieścia jeden dni i nasze tokeny dopiero będą na naszym portfelu i będziemy je mogli na przykład sprzedać. I ostatni temat na dziś związany z Injective. Projekt MoonUp na Injective będzie miało swoje I D O na Bybit. Wiemy już, jak do tej pory sprawdzały się I D O i te osoby, którym udało się załapać, byli zadowoleni. Jeżeli nie macie jeszcze konta na Bybit, a chcielibyście je założyć, to link zostawiam w opisie tego filmu.
Aby wziąć udział w I D O, musimy posiadać co najmniej trzysta U S D C na Bybit Wallet na łańcuchu Ethereum. Musimy także zarejestrować się do udziału w I D O przed końcem okresu subskrypcji. Snapshoty będą od dziewiątego stycznia i potrwają do dwunastego stycznia, dlatego warto to zrobić już dziś. Listing odbędzie się dwunastego stycznia. Ok, to wszystko w tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, czy interesowaliście się wcześniej projektem I N J, a jeżeli nie, to czy w ogóle jest wart Waszej uwagi. Pozdrawiam.